Dobra, Rayquaza, dobra, pilnuj. Pilnuj, pilnuj. A my w tym czasie zajrzymy do paczuszki. O. Nie udało się przeciąć karty, dobra. No wiecie, jaki ból zębów, jak tu się przetnie kartę. Wiecie, jaki to jest ból zębów. Także słuchajcie, szukamy, szukamy. Czy coś tu nam się pojawia fajnego? Uwaga, o, mamy Electrode. Shiny i Alakazam. Reversal Energy. Prawie idealnie, ale niestety nie o to nam chodziło. Jest nieźle, jest nieźle. Szczególnie ten Alakazam nam tu robi roboty trochę. Ale mogło być.